Odmiana Venus winorośli od razu kojarzy nam się z kosmosem. I tak jak kosmos jest czarny, tak samo grona właśnie tej winorośli, gdzie owoce są dosyć spore. Dodatkowo są takie jagodowe, leśne w smaku, także coś ciekawego, a to najbardziej w winoroślach lubię, kiedy są nieoczywiste. Nieoczywiste są też winorośle bezpestkowe, bo do takich winorośli właśnie Venus należy. Także jeżeli chcecie coś, co możecie dać bez, bez problemu waszym pociechom, to jak najbardziej Vitis, Vitis Venus jak najbardziej będzie fajną alternatywą dla tych pestkowych odmian winorośli. Nieoczywiste też bywają winorośle przebarwiające się jesienią. Vitis Venus, winorośl Venus też należy do tych przebarwiających się na czerwono. Dodatkowo jest to roślina łatwa w uprawie ze względu na dosyć dużą mrozodporność, gdzie nawet w zimniejszych rejonach Polski nie powinno być problemów z jej zimowaniem, a dodatkowo choroby grzybiczne tej odmianie nie są straszne. Nie straszne jest też owocowanie bez zapylacza, ponieważ wystarczy jedna sadzonka, aby cieszyć się owocami winorośli Venus. Wystarczy też jedno kliknięcie, aby cieszyć się poradnikami ogrodniczymi, którymi dzielimy się na tym kanale. Także jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, kliknijcie w link poniżej, e, zasubskrybujcie, zaobserwujcie i jeżeli jesteście zainteresowani kupnem winorośli, na przykład Venus, to zapraszam Was na zieloną parę kropka p l, gdzie właśnie dzielimy się naszymi sadzonkami. Do zobaczenia!